Cześć, cześć, witajcie. Dzisiaj mam dla Was trzeci zestaw z Actiona. Ten zestaw, w którym są szablony, tusze i robi się taki wzór przez kilka masek różnymi kolorami. Jest pokazane właśnie, jak to ma wyglądać, co po kolei się robi, jest taka instrukcja. No i co, zabieramy się do pracy. I co, znów będę dzisiaj działała na kartce takiej zwykłej zeszytowej. Poprzednie wzory już Wam pokazuję. To była lawenda i to była takie róże. <coughs> Przepraszam, a dzisiaj mamy jedną różę, taką różową i w zestawie, oj, leci mi tu. I w zestawie mamy znowu gąbeczkę na palec, mamy trzy szablony, mamy instrukcję właśnie, jak co tutaj działać i mamy trzy kolory tuszu, zielony, taki powiedzmy ciemny różowy i jasny różowy. Więc jedziemy. Jedziemy najpierw z maską i co? Tu jest na opakowaniu z tyłu jest napisane, co tutaj, jaki kolor gdzieś tam robić. Więc najpierw sobie zrobimy właśnie wzór przez tą maskę serduszkową. Bardzo mi się ona podoba. To skrzypiało krzesło. <laughs> Więc weźmiemy sobie tutaj ten jasny różowy tusz i może właśnie użyjemy sobie tą gąbeczkę. Te są lepsze troszkę o tyle, że nie odpada jak na razie ta gąbeczka, tak? Z tego urządzonka, z tego narzędzia w zasadzie. Narzędzia. Robimy sobie tło z tych serduszek, bardzo ładny, fajny, jasny róż. Tło jest naprawdę bardzo przyjemne. Do wielu rzeczy na pewno będę go używała. Właśnie to jest to, że jeśli nie spodoba mi się praca właśnie z tymi wzorami, z całością tego zestawu, mogę sobie korzystać i z tuszy, i z szablonu tego na tło. Nie?
Gorąco jest okropnie. Nadal, bo nadal u mnie niedziela, u Was chyba jakiś inny dzień. Nie wiem, kiedy ja będę wrzucać, ale będę wrzucać tak co 2 dni, żeby Was nie zanudzić, a żebyście też mieli czas na obejrzenie tych moich filmów. Był jeszcze jeden zestaw w Actionie, taki podobny do tworzenia takiego wzoru kwiatowego, ale już go nie brałam, bo stwierdziłam, 3 to aż zanadto i to jest dzisiaj, to już jest trzeci i ostatni filmik z tej, że tak powiem, serii. Bardzo fajne tło. Myślę, że fajnie będzie też wyglądało. Uwaga, tadam. Ekstra, nie? Fajnie, fajnie. Dobrze, to będzie do mycia. Jedziemy dalej. Tu mi się coś tam napisało. Dobra. Jedziemy dalej. Dalej mamy kwiaty. No i na naszym wzorze pierwsze A to jest taki duży, duży kwiat. Tutaj damy sobie go na środek w ten sposób i on ma być mocno różowy, ale jasny najpierw. Więc jedziemy. Zrobimy tutaj na brzegach tak bardziej różowo, żeby nam się ta róża odznaczała od tła. A środek to i tak będzie przykryty przez warstwy tam kolejne, więc tu już może być po prostu o. W zasadzie mogliśmy tło sobie zostawić albo nie robić na środku na przykład. Bo tutaj zobaczcie, ta róża jest dosyć duża, więc ona będzie cała prawie przykryta. Drugi element to ten szablon. Też dużo było wyciągania tych elementów, bo przycięte, aczkolwiek nie wyjęte. I teraz jak to przyłożyć? Nie mam pojęcia. No jakoś tak, po prostu.
Tak, żeby to było na tym kwiatuszku, ale jednak... No dobra. I teraz użyjemy sobie tego mocniejszego różu. To potrzebuję innej gąbeczki. Mam tu jeszcze jakąś, mam zapasową. Weźmiemy ten mocny róż. Tak się tu wydaje, że powinien być. I zobaczymy. No, mocny jest, tylko bardziej może czerwony. Nie, to jest taki róż. I tutaj trzeba uważać, słuchajcie, bo ta maska jest bardzo delikatna, ten element, ponieważ są cieniutkie takie paseczki i żeby to fajnie wyszło, no to trzeba dobrze trzymać. Nie wiem, czy to by zdało się przykleić, ale raczej wątpię, bo przecież jak całą maskę można przykleić, tak tutaj może w ten sposób będziemy nakładać. No zobaczymy. Ok, tadam. No, powiem Wam, że spoko. Że spoko. Teraz jedziemy 2A. 2A to są te dwa pączki to są w zasadzie i one są gdzieś tutaj. I one są, słuchajcie, najpierw jasne różowe, potem ciemne różowe. No to jedziemy. Jedziemy jasny róż, a potem jest ciemny róż. I też, żeby dopasować dobrze, no to jest coś takiego. Jak się zrobi tak jeden, dwa szablony, to potem to już wiadomo, jak się to działa. Teraz idziemy z listkami 2C i 2D, to będą z tego tutaj i tutaj. I to idzie, gdzie to idzie? To są tutaj te gałązki chyba. Chyba źle tutaj za daleko wzięłam, no ale... Zaraz, zaraz, zaraz. To jest jakoś tak. O, to jest tak. Dobra, i tu mamy ten zielony. To zielony sobie zrobimy. Tutaj mamy jakąś gąbeczkę. To jest podobny kolor do tamtej zieleni.
Co już mieliśmy, więc o, tutaj nie do końca, bo troszkę za blisko dałam te pączki, ale spoko. I teraz mamy drugą tą część gałązki. No zabawy z tym jest naprawdę, ale tutaj mocniej zrobimy, o tak. Jest troszkę zabawy, ale tak jak będziemy praktykować, tutaj troszkę mi się rozmazało, nie wiem czy tym, czy tak słabo tu tuszowałam. W zasadzie można jeszcze przyłożyć i poprawić. Może poprawię? Myślę, że tak. Tutaj sobie poprawimy. Jak się tak już któryś raz robi, no to już to jest łatwiej po prostu, nie? O, i już jest fajniej. Dobrze, to ta maska nam już nie będzie potrzebna. Sobie potem umyję. Odwracamy nasz wzór i mamy tak, 1C to mamy. I to 1C powinniśmy zrobić jeszcze czymś ciemniejszym, albo i nie. I teraz najgorzej właśnie dopasować tutaj. Słuchajcie, no może nie jest to najgorsze. Dobra, jedziemy. Tak, weźmiemy to mocniej. To już łatwiej zrobić, bo już ten element jest bardziej taki łatwiejszy w użyciu, że tak powiem. No i potem jest, o, no i fajnie, fajnie to. Takie troszkę cieniowane. Wiadomo, że trzeba by tu popracować troszkę, ale nie jest to strasznie źle. Teraz jedziemy z listkami. Mamy 3A. Tutaj mamy 3A i ten listek będzie ten. I ten listek 3A to jest bodajże gdzieś tu. Nie będzie mi się tu mieścił, więc dam go niecałego takiego. I tak, najpierw jasny, czyli leciutko, leciutko.
Leciutko, a potem numer 2 przykładamy. No jest zabawy, no jest zabawy, no ale jest też satysfakcja pewnie. Jak myślicie? Ja tam jestem zadowolona. Troszkę mi się humor poprawił, bo niestety, ale jak ranek był spoko, tak potem troszkę niefajne samopoczucie mi się zrobiło, a teraz mówię, dobra, nagram filmik, to mi się polepszy. O, widzicie? No spoko, bardzo spoko. No i teraz idziemy z tą gałązką dużą, która jest na dole, a ja sobie podglądam tutaj ten wzór i Wam nie pokazuję. Dobra, to jedziemy. Najpierw to jest gdzieś tu, ale gorąco, słuchajcie. To jaśniej tak zrobimy, czyli lżej przyciskamy. Tak, przeciąg mi się robi. Znaczy ja w ogóle nagrywam, dobra, bo ja już się przestraszyłam, że ja tu działam, a nic nie nagrywam. I przykładamy kolejną część tej gałązki, tych listków i mocniej przyciskając ten sam kolor tuszu, no bo nie mamy innego, robimy nasz wzór. Tutaj też trzeba się troszeczkę pogimnastykować, bo te elementy są tak podocinane, że to się wszystko rusza. To trzeba uważać, żeby może nie wiem, nie pourywać tych poszczególnych elementów, ale też żeby nie przejechać tak na boki jakoś, nie? Ach, dobra, no jakaś taka gałązka wyszła, troszkę już słabiej, no ale ogólnie powiem Wam, że wzór jest bardzo spoko. I mamy jeszcze serduszko. Mamy serduszko, więc serduszko sobie damy na różowo. Tylko tak pojedziemy mocniej, bo mamy jeszcze do tego napis gdzieś, a jest tam na tej drugiej części, na drugim szablonie, że tak powiem. Tu mamy serduszko i mamy sobie, to już możemy zatkać, to zielone możemy zatkać. Aha, też mamy trzy tusze i tą gąbeczkę. I tutaj mamy napis love.
Napis love. Już nie będę tego tuszować, bo tu jest sporo tego tuszu. Tylko po prostu wetrę mocniej. No i słuchajcie, no i bardzo spoko, nie? Powiem Wam, że bardzo ładnie, bardzo ładnie to wyszło. Jak myślicie? Trening czyni mistrza, jak to się mówi. I myślę, że nawet całkiem, całkiem to wyszło. Lawenda to jest pierwszy zestaw, który tutaj bawiłam się. No to tak sobie. Drugi zestaw, no powiedzmy. No a ten trzeci to chyba najładniej mi wyszedł. Przynajmniej ta róża. Ta róża mi bardzo ładnie wyszła. Myślę, że będę używać. Jak myślicie? Świetne. Lipiec, maj, czerwiec, coś tam do bujo. Albo po prostu można z tego zrobić fajne kartki na innym papierze, albo po prostu, nie wiem, będzie sobie taka strona i już. Będę miała wzór, jak wygląda ta praca. Dzisiaj działaliśmy na tym zestawie. Więcej zestawów nie kupuję. To już mama zanadto, żebym ja to zużyła, to będzie dobrze. Także dziękuję Wam za uwagę, za czas i zapraszam na kolejne filmiki, życząc Wam miłego dnia, wieczoru, tygodnia i wakacji w ogóle dobrych. Trzymajcie się. Pa!